Witam wszystkie zodiakalne wodniki na czytaniu energii miesiąca marca 2021 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Nigdy nie dopasowujcie czytań na siłę. Tak jak widzicie, karty są już przetasowane, rozłożone, wybrane. Nie wiem, co jest pod spodem, będziemy odkrywać na bieżąco. Zaczynamy od energii ogólnej, czyli co tutaj ogólnie u Was. Czyli ja tutaj widzę już, bo jesteście trzecim trygonem, widzę, że praktycznie czytanie mogłabym zrobić na trygony, bo wszystkie powietrzne znaki macie jakieś sprawy sądowe. Sprawy sądowe, sprawy administracyjne, urzędowe, coś, co nie było jakby zakończone, to teraz będzie się odnawiało i będzie dalej się toczyło, tak? To jest jakby ogólny przekaz dla wszystkich trygonów, wszystkich znaków z trygonu powietrza, czyli sprawy sądowe. Marzec jest takim miesiącem, gdzie to się odnawia, rusza z miejsca z powrotem i będzie się po prostu działo znowu, tak? Ale tutaj macie Dagaz przy tym, czyli myślę, że to będzie szło na Waszą korzyść. Jakieś rozwiązanie spraw zaległych, spraw sądowych, to też jest obieranie nowego kierunku w życiu, czyli jeżeli będziecie jakby tak, warto by było przystanąć i zatrzymać się, popatrzeć na swoje życie i je przewartościować, bo być może Wy dążycie do czegoś, co już jest przestarzałe i coś, co tak naprawdę już nie jest dla Was, tak? Może warto jest zmienić kierunek działania, kierunek dążenia do celu, swoich marzeń, tak? Bo coś, jakby jakiś element w Waszym życiu nowy się pojawił, który zburzył poprzedni i teraz całkiem inaczej Wasze życie się układa i jakby inne cele macie do osiągania, więc to by było warto przewartościować u siebie. Też jest możliwe jakby pięcie się w hierarchii wyżej, tak? Czyli jakby jakieś awansowanie w czymś. To może być awansowanie w sensie związku, czyli wchodzenie o poziom wyżej w relacji. Jeżeli jesteście singlami, to możecie kogoś poznać. Jeżeli spotykacie się z kimś, to zaczniecie być oficjalnie parą. Jeżeli jesteście parą, no to wchodzicie o poziom wyżej, mieszkacie ze sobą, bądź się zaręczacie i tak dalej. W pracy tak samo, jakieś awansowanie, docenianie, tak? Może niekoniecznie awans taki finansowy, ale na przykład, no nie wiem, uznanie szefa i jakiś plusik gdzieś sobie zgarniecie, coś, co zaowocuje w przyszłości, kiedy powiedzmy może sytuacja w firmie się polepszy na tyle, aby mogły być rzeczywiste awanse. Na takiej zasadzie jakieś zadowolenie, spełnienie tutaj się pokazuje. Na co zwrócić uwagę?
Zwrócić uwagę na swoje otoczenie, na swoich przyjaciół, na osoby, które są dla Was bliskie, bo tutaj jest runa pusta. Nie wiem, jak to odczytywać, to wszystko może się wydarzyć. Nie wiem, czy to jest na zasadzie, że macie jakąś fałszywą osobę w swoim otoczeniu i dlatego jakby jest ta namowa, żeby zwrócić uwagę na te osoby. Czy to jest powiedziane, że ktoś potrzebuje wsparcia Waszego i dlatego macie zwrócić na to uwagę. W każdym razie tutaj jest jakaś osoba, może to być osoba z przeszłości, może być to ktoś, kto dawno się do Was nie odzywał i tutaj macie właśnie jakby baczniej przyjrzeć się swoim relacjom z innymi osobami. I więcej radości, więcej uśmiechu, więcej zadowolenia, runy Wam radzą. I też zwróćcie uwagę na swoje myśli, bo runa Wunjo mówi o tym, jak my postrzegamy świat. Jeżeli będziecie postrzegać świat z perspektywy braków, czyli ciągle brakuje mi pieniędzy na to, nie mogę spełniać marzeń, jestem taki, taki i taka i tak dalej, no to w końcu to życie takie będzie, tak? Bo przyciągamy to, o czym myślimy i to, co zasilamy energią, zwłaszcza to, co zasilamy energią. Dlatego jeżeli będziecie wykazywać wdzięczność za to życie, jakie ono jest, no to wtedy coraz więcej tych dobroci będzie do Was przychodziło. <clears throat> Pierwsza połowa miesiąca. Pierwsza połowa miesiąca, tutaj mogą być jakieś załatwianie spraw urzędowych w urzędach, dopinanie czegoś, może jakieś, nie wiem, załatwianie zgody na coś, jakieś pozwolenia, jakieś wyrabianie dowodów tożsamości i tak dalej. No, Mannaz to mi raczej pokazuje urzędy niższej rangi, czyli gminy, gopsy, nie wiem, urzędy skarbowe, nic takiego wyższej instytucji, nie, wyższej instancji nie. To są takie po prostu przyziemne, no nie wiem, rejestrowanie się w urzędzie pracy, załatwianie sobie, nie wiem, pójście do lekarza i wzięcie zwolnienia lekarskiego, no coś takiego, tak? Jakieś załatwienie spraw urzędowych, coś, co jest Wam potrzebne, jakiś dokument jest Wam potrzebny i Wy idziecie i to załatwiacie. I druga połowa miesiąca. Druga połowa miesiąca jest dwa razy sukces, czyli zwycięstwo, radość, cieszenie się, sukces. Także tutaj jesteście przeszczęśliwi w drugiej połowie miesiąca, czyli coś Wam się tutaj uda z urzędem załatwić, że będziecie bardzo zadowoleni w drugiej połowie miesiąca. Jeśli chodzi o finanse, no to tutaj jakby to poczucie bezpieczeństwa może być troszkę zachwiane, bo niby macie poczucie bezpieczeństwa, ale jest runa Naudis, która mówi o zatrzymaniu finansowym, która mówi o tym, że są jakieś przeszkody, blokady, na przykład pieniądze do Was przyjdą, ale będziecie musieli je szybko wydać na coś, bo jakieś blokady mogą zaraz wejść na konto.
Coś takiego. Dlatego jeśli chodzi o finanse, to ja bym była tutaj ostrożna i raczej nie wydawała ich lekką ręką, raczej jakby żyła pod kreską, tak? Bo <clears throat> jakaś sytuacja może mieć miejsce. Może też być tak, że coś w domu się popsuje i będziecie musieli kupić coś nowego, tak? A to będzie droga rzecz, a będzie niezbędna dla Was. Na przykład pralka, tak? Na takiej zasadzie. W związkach, jest powiedziane to, co powiedziałam wcześniej, wchodzenie o poziom wyżej w relacji, czyli jeżeli jesteście po prostu parą, która się spotyka, to może zaczniecie mieszkać ze sobą. Może Wam się oświadczy mężczyzna, tak, drogie panie, może drodzy panowie, Wy zechcecie się oświadczyć swojej partnerce, tak? Coś na takiej zasadzie. Jeśli chodzi o single, to jest bardzo duża szansa, że poznacie kogoś, kto jest tak zwany opatrznościowy. Osoba opatrznościowa, to ja wiele razy już to tłumaczyłam, jest to ktoś, kto niekoniecznie musi być docelowy. Czyli jest to ktoś, kto na ten moment jest dla Was bardzo istotny, po to, abyście mogli coś przerobić w swoim życiu z tą osobą, albo w ogóle przerobić w życiu. Czasami jest tak, że taka osoba opatrznościowa zostaje już do końca życia z Wami i po prostu tworzycie fajną relację razem, wspólnie małżeńską czy po prostu partnerską. Ale też często zdarza się tak, że ta osoba pojawia się jakby okazjonalnie po to, abyście Wy mogli razem coś przerobić i po to, abyście mogli zdobyć takie doświadczenie w swoim życiu i przerobić tą pewną cechę, która pozwoli Wam na pojawienie się w Waszym życiu w perspektywie czasu osoby już takiej docelowej, tak? Czyli po prostu ktoś opatrznościowy w Waszym życiu się pojawi i pokazuje mi się, że to może nastąpić w pracy. Albo w pracy po prostu kolega, koleżanka z pracy, albo za pośrednictwem w pracy możecie kogoś poznać. Nie wiem, gdzie pracujecie, jaki to miałoby charakter, ale po prostu poprzez pracę Wy możecie poznać taką osobę. Jaka niespodzianka? Niespodzianka jest taka, że jakby pomimo jakichś takich tych trudności, które mogą Was troszkę napotykać w tym miesiącu, Wy znajdziecie siłę na to, aby zacząć działać, aby realizować swoje marzenia, aby w ogóle pokonywać na bieżąco te trudności i jakby znajdziecie sposób na rozładowywanie swoich emocji. I jaka rada? Rada jest taka, abyście spłacali swoje zobowiązania, które na Was są. Czy to są zobowiązania finansowe, czy to są zobowiązania, no po prostu obietnice, tak, wobec kogoś, czy jakieś inne zobowiązania, no to tutaj należy to spłacić. I też jest rada taka, abyście zainwestowali albo w uczucie, albo w siebie, albo w coś, tak, jakaś inwestycja. Myślę, że będziecie wiedzieli, o co chodzi. Życzę Wam spokojnego miesiąca, dużo miłości, radości, spełnienia marzeń. Do usłyszenia. Pa!